Już koleżanki, w związku z tym to była pierwsza prezentacja. Słuchajcie, no było w zapowiedziach, wszyscy wiecie, jaki konkurs był w zeszłym roku. No to jest konkurs Miss Mokrego Podkoszulka. I teraz, słuchajcie, Monika zaprasza was tutaj, słuchajcie, na scenę. Mamy specjalną scenę dla was. Zapraszamy serdecznie. Śmiało, może takie małe odstępy przynajmniej. Dokładnie. Monika, ustaw dziewczyny tak, żeby były na całej szerokości. No i uwaga, uwaga, chłopaki, prosimy o powolne polewanie. I kolegów akustyków poproszę, tam jest numer Big Cyca, płyta Big Cyca. Proponuję trzeci numer, słynna piosenka Facet to świnia. Trzy dziewczyny, o, bardzo dobrze, o to chodzi, o to chodzi. Powoli już ściągamy te jakieś przypadkowe sytuacje. Miss mokrego podkoszulka. Słuchajcie i zobaczymy, która z dziewcząt okaże się najlepsza. Uwaga, uwaga, dziewczęta gotowe. Stawiam na tą ze szkoły teatralnej. Uwaga, uwaga. Jest najbardziej rozrywkowa, o to chodzi. I proponujemy okrzyk. Idź na całość, idź na całość, idź na całość, idź na całość. Okej, koledzy gotowi, zaczynamy.
Jak zwykle znów nie robisz nic, gazetę czytasz cały dzień, łaskawie czasem obiad jesz, się jak cień z kolegami, wolisz pić niż z moją mamą ciasto piec i zamiast dzieckiem zająć się, musiałeś znowu wyjść.
Nie lejemy po głowie, nie lejemy po głowie.
To nie jest miłość, lecz ja kocham cię.
Uwaga, dziewczyny.
Nie jestem świnią, choć ty tego chcesz.
Dobrze, dobrze, głośniej.
Mówisz, że ty o tym wiesz.
Świetnie, bardzo dobrze, jeszcze, jeszcze. A gdzie szampany? Już naboje się skończyły? Dobrze, i teraz dziewczyny tańczą, dziewczyny tańczą.
Mówisz, że ty o tym wiesz.
Czy wszyscy widzą mokre podkoszulki?
Przez całe życie słyszę ten tekst. Ty w telewizor gapisz się, a do kościoła chodzisz sam i nigdy nie przytulisz mnie.
Jeszcze, jeszcze.
W łazience znowu gdy w nocy czuję się jak lew, to ściska moją skroń.
Jeszcze, jeszcze. Śmiało. A może któraś koszulka w górę?
No kiedy wreszcie puścisz mnie, Idę na tą najlepszą broń.
Koszulka w górę!
To nie jest miłość,
Zachęćcie dziewczyny, zachęćcie!
Nie jestem świnią, chodź tego chcesz.
I wszyscy! Dobrze, dobrze, koszulki w górę!
Mówisz, że ty o tym wiesz.
Mama nie widzi! Uwaga! Można zostać w samym biustonoszu!
Przez całe życie słyszę ten tekst. Facet to świnia.
Uwaga, uwaga, zawodniczka druga decyduje się!
Mówisz, że ty o tym wiesz.
Ściąga biustonosz, ściąga biustonosz, dobrze!
Przez całe życie słyszę ten tekst.
Większy doping, większy doping, śmiało! Jest, jest! Śmiało, śmiało, dobrze, dobrze! I koszulki w górę!
O samochodach mówisz wciąż do dziewczyn, ślinisz się jak pies.
Jest pierwsza odważna, pierwsza odważna, dobrze!
Życie zmarnowałeś mi, od kogo jest ten SMS i chociaż oszukujesz mnie, ja lubię twój szelmowski śmiech.
I przyznajcie się druga, druga odważna!
Bez ciebie nudny byłby świat, bo facet to jest dobra rzecz.
I szkoła aktorska ściąga!
To nie jest miłość, lecz ja kocham cię. Nie jestem świnią, chodź ty czego chcesz. Mówisz, że ty o tym wiesz.
I koszulki w górę, ostatnia szansa!
Chociaż się staram jak mogę, przez całe życie słyszę ten tekst. Facet to świnia.
Szkoła aktorska, koszulka w górę!
Mówisz, że ty o tym wiesz. Chociaż się staram jak mogę,
Jak ty pokażesz cyca, to ja też pokażę cyca.
przez całe życie słyszę ten tekst. Facet to świnia.
I za chwilę będziemy decydować.
Mówisz, że ty o tym wiesz. Chociaż się staram jak mogę, przez całe życie słyszę ten tekst.
I ostatnia okazja, żeby ocenić dziewczęta. Już za chwilę głosowanie. Wy jesteście jednym wielkim jury. I wy zadecydujecie, która z dziewcząt wygra. Okej, dziękujemy, brawo dla dziewcząt. I zapraszamy dziewczyny na scenę. Uwaga, poczekaj, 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 uwaga, uwaga. Przypomnij swoje imię. Uwaga, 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 uwaga. Kochani, czy waszym zdaniem Miss Mokra Podkoszulka zostaje koleżanka Magda?
Czy waszym zdaniem Miss Mokrego Podkoszulka powinna zostać koleżanka Monia? Ściągała, dzielnie ściągała biustonosz. Czy waszym zdaniem powinna wygrać koleżanka Ola? Ale słuchajcie, dziewczyny pachną jak wytwórnia spirytusu. Czy, uwaga, jedyna, która zdjęła koszulkę, Ada? Ada, chyba będziesz musiała zdjąć coś więcej. Czy Klaudia? Słuchajcie, dziewczyny, powiedzmy szczerze, chłopaki, poczekajcie, chłopaki. Ta, która zdejmie coś więcej, wygrywa. Uwaga. Nie, nie, ale nie buty, nie, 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 buty nie. Mówimy o górze, mówimy o górze. Uwaga, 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 uwaga. Ostatnia szansa. Dać jej szansę. Okej, słuchajcie, to pokazujemy pępek. Najpierw pokazujemy pępek. Uwaga. Oceniamy pępek. Koleżanka Kamila. Olga, koleżanka Olga. Klaudia, Klaudia. Koleżanka numer 2. Pokazujemy pępek. Śmiało. Jest, ma pępek, ma pępek, dobrze. Mogła go zostawić w domu, wzięła go ze sobą. Jest pępek, bardzo dobrze. I tu też jest pępek. Jezus, coś ci wyrosło. Dobrze. Słuchajcie, proponuję, wszystkie dziewczyny dostają nagrody, wszystkie wygrywają. Dziękujemy serdecznie. Jedna musi wygrać? A co jest główną nagrodą? Zaraz będzie. Ojej, słuchajcie, ostateczna decyzja, bo jest główna nagroda. Uwaga! Zawodniczka numer 1. Zawodniczka numer 2. Może zawodniczka numer 3. Może zawodniczka numer 4. Może zawodniczka numer 5. Słuchajcie, uwaga, uwaga, uwaga. Do finału, koleżankom dziękujemy. Do finału przychodzi Olga i koleżanka. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Tu były największe oklaski. Chodź, chodź, no chodź, zapraszamy, chodź. Uwaga, uwaga, tu były największe oklaski, uwaga. Uwaga, uwaga, tu były największe oklaski.
Ostateczna rozgrywka. Uwaga, trzy wygrywa. Słuchajcie, teraz to te dwie dziewczyny dostają się do finału. Słuchaj, no uchyl trochę rąbka tajemnicy. Jeszcze, jeszcze. Ale co, biustonosz sam chociaż. Coś niesamowitego, zobaczcie. Trzy wygrywa Klaudia. Trzy wygrywa Monika. Słuchajcie, wydaje mi się, że remis. Remis? Klaudia? Dobra, słuchajcie, ostateczna decyzja. Panie i panowie, trzeba się zdecydować. Klaudia czy Monika? Słuchajcie, minimalnie, minimalnie o włos wygrywa Monika. Dobre drugie miejsce. Klaudia, słuchajcie, są nagrody.